Cześć, siemanko, witajcie bardzo serdecznie, bejott z tej strony. Jesteśmy na moim głównym koncie na PlayStation. Mam tutaj sto sześć tysięcy monet. No, nie jest lekko, gdy się nie inwestuje w F C Points, nie otwiera się paczek za sto tysięcy F C Pointsów i tak dalej, i tak dalej, więc no udało mi się tutaj uzbierać sto sześć tysięcy monet po drafcikach zagranych. Tak wygląda w tym momencie mój skład. Też niewymienny Ruben Dias, którego wczoraj dostałem z paczki za bodajże pięćdziesiąt tysięcy z hybryd ligowych. Ta za to najcięższe wyzwanie, więc taki Ruben Dias na środku obrony myślę, że spoko się tutaj odnajdzie. Na webapie trafiłem jeszcze Hakimiego, no Cancelo tutaj jest wymienny z jednego draftu, no ale nie da się go sprzedać, bo kosztuje na widełkach pięćdziesiąt tysięcy monet, no ani go za pięćdziesiąt tysięcy monet kupić nie chcę. Cole Palmer jeszcze chyba przez dwa dni jakoś, coś takiego mogę go używać, chociaż nie wiem, czy to jest gdzieś napisane, ile ja jeszcze... Aha, tak, dwa dni i sześć godzin. Pozostały czas użytkowania tego zawodnika. No i potrzebuję za te sto tysięcy monet właśnie swój skład tutaj dokończyć. No i wtedy zagramy Rivalsy i zobaczymy, jak ten skład chodzi. Jeśli zostawimy tutaj trzysta łapek do góry pod tym materiałem, to jeszcze dziś wleci odcinek z taktyk. Także zachęcam serdecznie, żeby to zrobić. No i cho-, jeśli chodzi o pozycję środkowego pomocnika defensywnego, to myślałem nad tym, żeby tutaj wrzucić gracza, którego będę mógł wykorzystać w tej najnowszej ewolucji, jednej z najnowszych ewolucji. Nie mówię o tej płatnej, tylko mówię o tej darmowej. No więc wejdziemy sobie na Futbina, wejdziemy sobie na ewolucję i tutaj chodzi o ewolucję from box to box. Tak, to jest ta ewolucja, nie ta płatna The Octopus, tylko ta. No i teraz y, popularni zawodnicy. I ja patrzyłem sobie już tak mniej więcej, wstępne rozeznanie robiłem, no Loftusa Cheeka ciężko dostać na rynku, Sanchez, żeby mieć osiemdziesiąt cztery, fajnie wygląda, ale musiałby przejść przez tą płatną ewolucję. Natomiast jeśli mówimy o graczu, który nie musi przechodzić przez płatną ewolucję, a jest tutaj gdzieś w miarę proponowany, albo wręcz no po prostu ludzie, niektórzy go robią, no to jest to Caicedo z Chelsea. Caicedo z Chelsea, który mm, faktycznie na, do takiej ewolucji się nadaje, a w swojej złotej wersji kosztuje trzy tysiące sto monet. No, nawet udało mi się go wyrwać stówkę taniej, bo za trzy tysiące. I tutaj już mamy Caicedo w takim razie na środkowym pomocniku defensywnym. No i teraz mój dalszy plan na ten skład to tutaj wrzucić Bernardo Silva, tutaj kupić Cristiano Ronaldo, którego testowałem na, na Xboxie, którego trafiłem na Xboxie, niewymiennego, i właśnie sobie tutaj Cristiano Ronaldo wrzucić. No i chyba zakończę tą całość, całość tego składu Karimem Benzemą w wersji Inform, który wygląda bardzo, ale to bardzo rzetelnie. No i właśnie jestem w piątej lidze Rivals i jestem ciekawy, jak to może chodzić. Taki Taki składzik, także na pewno go przetestujemy za chwileczkę, tylko muszę dokupić tych zawodników. dwadzieścia osiem tysięcy pięćset monet, Bernardo Silva, dodajemy go tutaj do składu, ok. Teraz naciśniemy i powinno już wszystko zadziałać. Dobra, jest Bernardo Silva, dwadzieścia cztery na trzydzieści trzy zgrania, także jakoś to już tutaj wygląda. No i teraz Cristiano Ronaldo oraz Benzema. Powiem tak, to nie będzie tak, że w tym ataku będę miał jakichś bardzo filigranowych i zwinnych zawodników, ale myślę, że Bernardo Silva dziewięćdziesiąt dwa dryblingu, Vitinha też osiemdziesiąt siedem dryblingu, Palmer osiemdziesiąt sześć. Myślę, że w miarę w tym środku pola z kolei będą e, robić robotę, jeśli chodzi o po prostu zyskiwanie w takich pojedynkach jeden na jeden. Dobra, jest i Cristiano Ronaldo, no i teraz ostatni zakup, czyli Karim Benzema. No i zakupiony, zakupiony za czterdzieści dwa tysiące monet. Karim Benzema ląduje tutaj w składzie, ostatecznie trzydzieści jeden zgrania, chociaż pewnie, bo tak, mamy francuskiego trenera, ale on chyba by tutaj nie był potrzebny. Z kolei... Dobra, więc kwestię taktyczną w tym odcinku z wiadomych względów, z racji tego, że będę nagrywał odcinek na ten temat, to pominę, po prostu ustawię tu taką taktykę, jaką, jaka czuję, że będzie dobrze chodzić i przejdziemy praktycznie od razu do pojedynków Division Rivals, żeby to zweryfikować. No i mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem wyląduje dla was odcinek też z taktyk. Nadchodzi F C dwadzieścia pięć, więc warto kliknąć w link w opisie tego filmu i sprawdzić ofertę partnera mojego kanału, czyli eneba kropka com, gdzie oczywiście po pierwsze nie tylko znajdziecie klucze do F C dwadzieścia pięć na różne platformy, ale też aktualnie skorzystacie z oferty do piętnastu procent cashbacku w ramach promocji Powrót do grania. No i wreszcie, jeśli potrzebujecie kart podarunkowych na PlayStation chociażby, bo potrzebujecie kupić P S Plusa, czy też po prostu doładować swój portfel PlayStation, to warto skorzystać z kodów podarunkowych, które są na Eneba. Na przykład kod podarunkowy za pięćdziesiąt złotych do zgarnięcia za czterdzieści sześć piętnaście, ale oczywiście w ofercie są kody podarunkowe o różnych wartościach, sto złotych, dwieście czy też nawet trzysta. Możecie poszukać ofert najbardziej optymalnych dla siebie. Link w opisie tego filmu. No to gramy, słuchajcie, no to gramy. Składu przeciwnika nie oglądamy, tylko od razu lecimy ze spotkaniem. Jest Højlund, Szoboszlai. Kto tutaj jeszcze śmiga? Zobaczymy zaraz zresztą. Na razie muszę pamiętać o tym, że mniej więcej w tej formacji cztery jeden dwa jeden dwa ustawiłem sobie taką taktykę, że to Cancelo będzie tym bardziej ofensywnym lewym obrońcą, natomiast Hakimi będzie tym defensywnym. Więc trochę tak sobie to zamierzam rozplanować. Linia obrony ustawiona też dosyć wysoko, więc już widzimy, że te piłki prostopadłe gdzieś mogą być zagrożeniem, ale z drugiej strony ja chcę wypuszczać przeciwnika do tego, żeby on takie piłki zagrywał, bo wtedy szybciej się będzie pozbywać piłki, a ja będę miał okazję ją przechwycić. Dobra, Cristiano Ronaldo, zobaczmy tą akcję. Cristiano, Cristiano, świetne na zagranie. Karim, Karim, Karim Benzema. jeden do zera. No, nie ma co prawda playstyle'a plus na strzale finezyjnym, natomiast ma ten szary playstyle do strzału finezyjnego. Jak widzicie, przy wykorzystaniu precyzyjnego wykończenia, no to to jest bardzo duży pewniak, jeśli o to chodzi. Zobaczmy teraz Benzema, kto tam jest na lewym skrzydle, Bernardo Silva. Bernardo Silva, dribbling zero jeden, to może być bardzo skuteczne w jego wypadku. Bernardo Silva, Bernardo Silva! No nie wykończy tego, chociaż jeszcze Cancelo próbował dobić. Dojdziemy do tej piłki przynajmniej agresywnie, agresywnie panowie, świetnie. Cancelo, może z tym nowym zwodem gdzieś... O, okej. Fajnie się tu nawet obróciliśmy. Jeszcze jeden nowy zwód.
Ale już za, za wcześnie zrobiony. Właśnie chciałem powiedzieć za późno, ale nie, za wcześnie, właśnie za wcześnie zrobiony i przez to y, właśnie ten zwód był nieskuteczny, bo to nie, to nie o to chodzi, żeby robić właśnie zwody w takim dowolnym momencie, gdy stoimy przed, przed rywalem, tylko no właśnie albo się go zrobi czasami za późno, albo za wcześnie, no i rywal wtedy jest w stanie tę piłkę przechwytywać. Przechwyci Caicedo z kolei, no był blisko, ale Szoboszlai się obrócił. Tutaj czytam, że się rywal obróci ponownie. Mamy go dosyć mocno w kleszczach wziętego. Ruben Dias, dość agresywne wyjście. Caicedo, no i świetny przechwyt. I teraz, no właśnie, Caicedo, rozegranie, Palmer. Świetnie, z player lockiem może, dobra. I byśmy zagrali taką podcineczkę. I Palmer do Cristiano, Cristiano Ronaldo. <laughs> No odnalazł się, a spalony. Nie odnalazł się, dobra, czyli, czyli dlatego się takie rzeczy wydarzyły, bo był spalony po prostu. Ronaldo, strzał z fałsza po przechwycie i dwa do zera w tym spotkaniu. No, wydaje mi się, że to cztery jeden dwa jeden dwa naprawdę wygląda dosyć solidnie. Zobaczcie w środku pola, jak rywal ma wielkie kłopoty, żeby spróbować mnie przejść. Dużo jest tutaj moich zawodników, którzy mogą tę akcję powstrzymać i mogę nawet właśnie takim Hakimim czy, czy Cancelo wychodzić ostro do pressingu, bo za chwilkę to wszystko jest domykane przez pozostałych zawodników. Bernardo Silva chyba troszkę za mocno zagranie niestety. I Cristiano Ronaldo tutaj z tą piłką się nie odnajdzie. Dobra, zobaczmy. I teraz jak ten, ten kontratak powstrzymamy. No jest Politano, ale on nie ma zbytnio jak grać. Też dosyć rywal wąsko gra. Mogę wyjść właśnie lewym obrońcą, czyli Cancelo tutaj do pressa. Caicedo wyjdzie do pressingu i przechwycimy całą tutaj tę sytuację na własną korzyść. Cancelo. Zaraz jeszcze ten nowy zwód spróbujemy na skrzydle. Cancelo. Cancelo, ale świetnie teraz z tym nowym zwodem. Cancelo. Rozegranie. Benzema. Zejście na prawą nogę. Chciałem zejść, ale to no może nie samą lewą gałką, tylko też właśnie Pejocik, zrób to z fake shotem czy coś. Dobra. Bernardo Silva. Ale ma tam miejsca na lewej stronie. Cancelo. Będzie wrzutka. Dosyć dobra. Rozegranie. I co tu się dzieje? Niestety obrońca przechwytuje. Myślałem, że dojdzie to podanie, bo zgrywałem, tak? Zgrywałem od Cristiano do Benzemy, ale ta piłka nie przeszła. Okej, rozegranie auto na krótko. Jest faulem. Okej, czyli tutaj rywal postanowił wyjść z tego spotkania. Bardzo szybki, fajny meczyk. No i lecimy w takim razie dalej. Zagramy, myślę, że jeszcze jedno spotkanie. No i lecimy. Meczyk numer dwa. Drużyna rywala o wdzięcznej, krótkiej nazwie K F C. Także mam nadzieję, że go schrupiemy. Palmer. Od razu fajne rozegranie do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, czy się tutaj obróci?
Ale też, a właśnie, bo on ma te fajne fake shoty z y, Tricksterem, wydaje mi się to są. Nie wiem, czy ma Trickstera zwykłego, powinien mieć, bo inaczej by to tak ładnie nie działało. Vitinha, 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 rozegranie Cristiano Ronaldo, dobitka, dobitka, dobi i to Vitinha, to... Ale wiecie co? Wiecie co? Jakby z jednej strony jestem wkurzony, ale z drugiej strony ja znam tą animację. To jest animacja z F C dwadzieścia cztery, gdzie na dobitce zawodnik po prostu strzela obok słupka. Ja doskonale, ja po prostu znam tę animację, to wiecie, mogę udawać, że jestem w szoku, o, nie trafi i tak dalej, ale to jest coś, co już niestety widziałem wielokrotnie, po prostu. Także to jest przykre, ale to już widziałem, niestety. Dobra, Ronaldo. Rozegraj tam, rozegraj, świetnie, Palmer. Palmer, co zagra Palmer? Palmer, no bez przesady, chłopaku. No świetna próba, ale niestety nieudana. Okej, Caicedo chyba nie wygra tej główki, no i właśnie tutaj może być groźna kontra. Zobaczcie, że tylko Ruben Dias został, Cancelo dopiero wraca. Rywal powoli, powoli. A powoli to sobie tutaj Lucas Hernandez piłkę odbierze. Świetnie. Palmer. Dobre rozegranie. Benzema. Ale Marquinhos mocniejszy. Chociaż jeszcze Karim powalczy do końca, nie powalczy. Walczył, ale no nieskutecznie. No i co, nie ma spalonego? Uuu, ładnie teraz. Rafinha. Chodźmy, wchodźmy, wchodźmy. Pod piłkę, tak jest. Vitinha. Napędzamy to. Dawaj. Aj, po ziemi chyba trzeba było. Po ziemi chyba trzeba było w tej sytuacji. Tak sobie go wypuściłem i dałem L jeden trójkąt, ale to nie był dobry ruch. Rafinha, zobaczmy. Tutaj wiedziałem, że ta piłka gdzieś tak pójdzie, ale mm, musimy to dalej antycypować. Świetnie. Zobaczmy, co robi Cristiano Ronaldo. Cristiano, Cristiano, Cristiano przebija się. Dobra. Aj, za dużo teraz tego. Za dużo teraz tego. Spokojnie można było po prostu biec do przodu, ale mówię, a se przetestuję jeden z nowych zwodów i <laughs> widzicie, jak to się skończyło. Ale rywal też widzę, że mm, yoga, żoga Bonito oczywiście. I pięknie Pope, lekko przesunięty. Ładnie. Bernardo na nowym zwodzie. Benzema, no powstrzymany też ten strzał finezyjny z jego gorszej nogi. Ale też ładnie na presie. Dawaj, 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 Karim. Widzisz Cancelo, zagraj mu. Cancelo może dorzucić. Ronaldo zgrać. Czegoś jeszcze brakuje w tym meczu. Chociaż sytuacje są nie najgorsze. Teraz kontra, no i właśnie jest solo Ruben Dias, ale zobaczcie. Jeden dobry odbiór i to my ruszamy teraz. Linia, linia. Świetnie Cancelo. Cristiano. Cristiano. Rozegraj! Palmer! Cole Palmer! trzydziesta siódma minuta. Cristiano Ronaldo z asystą. No i tutaj, w tej formacji, wydaje mi się, że zawodnik, który gra na S P O, odgrywa jedną z kluczowych ról.
Cristiano. Cristiano. Cristiano Ronaldo, ależ się zabawił tutaj w duecie z Colem Palmerem. Przepiękna akcja dwójkowa. No i druga połowa. Wydaje się, że po pierwszej bezpiecznej powinno być tylko lepiej, bo pamiętajmy, że z takiego dwa zero łatwiej teraz rywala wyprowadzić z równowagi, żeby on troszkę zaczął się spieszyć, żeby on popełniał więcej błędów. Zawsze się gra łatwiej po prostu. Cancelo. Zobaczmy. Który nowy zwód? Zrobimy ten teraz, cyk. Świetnie, Cancelo. Sprint boost Cancelo. Cancelo. No i tutaj już ciężary, ale... Uuu, myślałem, że powiem, że Karim Benzema na pewno strzela tę bramkę. Ale jednak nie. I co, rożny? Dobra, przynajmniej tyle. Zagranie na krótko, takie dłuższe krótko. <laughs> Bernardo Silva i tak ten strzał był zły, więc dobrze, że nawet rywal to zablokował. Bernardo Silva, Bernardo Silva, Bernardo Silva wejdzie w pole karne. Bernardo Silva. Ronaldo! Słupek, niestety. No teraz Karim, teraz! Tak jest. trzy do zera. Ależ ta taktyka chodzi. Ależ ta taktyka chodzi. Świetnie, Cristiano, Cristiano, rozegranie. Jeszcze Karim. Ej, bez faulu? Ale się utrzyma. Nie wygrasz tego, Bernardo, nie? No właśnie. Tak myślałem, ale jest przechwyt Hakimi. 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 Świetne wejście. Hakimi. Zagraj mu tam. Nie, nie, nie. Cancelo za niski. Ale jeszcze kolejny przechwyt. No dobrze. Chociaż tym razem rywal z przechwytem finalnie. Oj, za mocno już teraz, za agresywnie. No i teraz wyszedłem niepotrzebnie bramkarzem. Gol na jeden do trzech. Wiadomo, no otarcie łez dla przeciwnika. Ale można było też tego uniknąć. Oczywiście, że tak. Czy rozegram jakoś fajnie? Nie tym razem. Można tu było strzelić więcej bramek. trzy jeden oczywiście też przyjmuję z pokorą. Jeśli oczywiście takim wynikiem to się wszystko zakończy. Brońmy, brońmy, brońmy. Dobrze pobronione. Świetnie teraz Ruben Dias. Rozegranie z pierwszej. Może jeszcze się tu pokażemy. Dobrze. Jeszcze na sprint booście gdzieś próbujemy. Karim Benzema, ale prosto w rękawice bramkarza. Także wygrywamy drugie spotkanie z rzędu w Rivals. Wygląda to naprawdę całkiem solidnie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał z testów nowych zawodników i z budowania składu. Znaczy, no przynajmniej częściowego budowania składu za sto tysięcy monet. Ile tu dostaję punktów kwalifikacji? osiemdziesiąt pięć. Aha, dobra, to jeszcze parę spotkań i będę mógł zagrać w ogóle kwalifikacje do Champions. Ciekawe, jakby mi poszło tym składem. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.